Cześć, tu Maciek, witam Cię na moim kanale Gramy na dzwonkach. W tym odcinku zagram melodię oficjalnego hymnu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jurka Owsiaka. Dźwięki i link do pobrania nut znajdziesz w opisie filmu. Serdecznie zapraszam. Dziękuję Ci, że jesteś ze mną, że chcesz ze mną grać na dzwonkach. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę, napisz fajny komentarz. Zapraszam też do subskrypcji kanału i do obejrzenia innych moich filmów. I do zobaczenia. Hej!